Rozdział drugi. Wielki sekret kontaktów z ludźmi. Jest tylko jeden sposób pod słońcem, aby sprawić, by ktoś coś zrobił. Czy kiedykolwiek zadałeś sobie trud, żeby się nad tym zastanowić? Tak, tylko jeden sposób. Trzeba sprawić, aby ten ktoś chciał to zrobić. Pamiętaj, nie ma żadnego innego sposobu. Oczywiście możesz sprawić, by ktoś zechciał oddać ci swój zegarek, wciskając mu między żebra lufę pistoletu. Tak długo jak masz na nich oko, możesz być pewien, że ludzie, których zatrudniasz, pracują pod groźbą zwolnienia. Możesz zmusić dziecko, by robiło to, czego chcesz, uciekając się do pasa i pogróżek. Jednak wszystkie te metody przyniosą niepożądane skutki. Jedyny sposób, w jaki ja mogę sprawić, by ty coś zrobił, to ofiarowanie ci tego, co chcesz otrzymać. Czego więc chcesz? Zygmunt Freud powiedział, że wszystko, co robimy, wynika albo z pobudek seksualnych, albo z chęci bycia wielkim. John Dewey, jeden z największych filozofów Ameryki, ujął to trochę inaczej. Otóż dr Dewey powiedział, że ukrytym motorem ludzkiej natury jest żądza bycia ważnym. Zapamiętaj te słowa. Żądza bycia ważnym. To wielkie słowa. Przeczytasz je jeszcze wiele razy w tej książce. Czego więc chcesz? Niezbyt wiele, ale tej garstki, na której ci zależy, będziesz pożądać z nieprawdopodobną konsekwencją. Oto rzeczy, których chce większość ludzi. 1. Zdrowie i utrzymanie życia. 2. Jedzenie. 3. Sen. 4. Pieniądze i to, co można za nie kupić. 5. Zbawienie. 6. Zadowolenie seksualne. 7. Powodzenie własnych dzieci. 8. Poczucie ważności. Wszystkie z tych potrzeb są zwykle zaspokajane. Wszystkie prócz ostatniej. Jedno pragnienie, niemal tak silne i niepokonane jak potrzeba jedzenia i snu, bardzo rzadko zostaje spełnione. Freud nazwał je chęcią bycia wielkim, Dewey zaś żądzą bycia ważnym. Lincoln rozpoczął kiedyś list słowami: każdy lubi, gdy prawić mu komplementy. William James powiedział: najgłębiej zakorzenione w naturze ludzkiej jest pożądanie, by być docenianym. Zauważmy, że nie mówił o chęci, tęsknocie lub pragnieniu. Użył słowa pożądanie. Oto jest ten niszczący i niepowstrzymany ludzki głód. Ci nieliczni, którzy ów głód zaspokoją, będą mieć wszystkich ludzi w ręku, a po śmierci opłakiwać ich będzie i żałować nawet grabarz.
Żądza poczucia ważności jest jedną z głównych cech odróżniających nas od zwierząt. Aby nie być gołosłownym, podam przykład. Kiedy byłem chłopakiem, jeszcze na farmie w Missouri, mój ojciec hodował wieprze rasy Duroc Jersey i szlachetny gatunek biało umaszczonego bydła. Woziliśmy nasze wieprze i bydło po targach i wystawach zwierząt na całym środkowym zachodzie. Zdobywaliśmy najwięcej punktów i pierwsze nagrody. Ojciec przypinał błękitne kokardy na kawałku białego materiału i ilekroć przychodzili do nas znajomi, wyjmował materiał. Trzymał jedną ręką za jeden koniec, a drugą za drugi i chwalił się zdobytymi kokardami. Wieprze nie dbały o to, czy zdobyły jakąś kokardę, czy nie, ale ojciec tak. Nagrody dawały mu poczucie ważności. Gdyby nasi przodkowie nie przejawiali żądzy poczucia ważności, nie byłoby naszej cywilizacji. Bez tej żądzy niewiele różnilibyśmy się od zwierząt. Właśnie ta żądza sprawiła, że pewien niewykształcony i biedny ekspedient w sklepie spożywczym zaczął czytać książki prawnicze. Kupował je za 50 centów i czytał na zapleczu sklepu. Pewnie słyszeliście o tym sprzedawcy. Nazywał się Abe Lincoln. Ta żądza poczucia ważności skłoniła Dickensa do napisania jego nieśmiertelnych powieści. Ta sama żądza zainspirowała Sir Christophera Wrena do stworzenia prawdziwych poematów architektonicznych. To ona sprawiła, że Rockefeller zgromadził miliony, których nigdy nie zdołał wydać. Dokładnie z tej samej przyczyny najbogatsza rodzina w twoim mieście postawiła dom o wiele za duży jak na swoje potrzeby. Żądza ta sprawia, że chcesz nosić najmodniejsze ubrania, jeździć najnowszymi samochodami i popisywać się błyskotliwością swoich dzieci. Ta właśnie żądza przyciąga wielu młodych chłopców i wiele dziewcząt do gangów i spycha ich na drogę przestępstwa. Według E.P. Mulroneya, niegdyś komisarza policji w Nowym Jorku, przeciętny młody kryminalista natychmiast po znalezieniu się w areszcie prosi o dostarczenie mu gazet, które uczyniły go bohaterem dnia. Niezbyt przyjemna perspektywa odsiadywania wyroku wydaje mu się bardzo odległa, dopóki może oglądać swoją podobiznę obok gwiazd sportu, kina i telewizji oraz polityków. Jeśli powiesz, kiedy czujesz się ważny, powiem ci, kim jesteś. To właśnie określa twój charakter. I tak na przykład John D. Rockefeller zaspokoił potrzebę bycia ważnym, dając pieniądze na budowę szpitala w Pekinie w Chinach. Znalazły w nim opiekę miliony biedaków, których on sam nigdy nie widział na oczy. Z drugiej zaś strony Dillinger czuł się ważny, będąc bandytą i zabójcą. Kiedy ścigali go agenci FBI, wpadł do pewnego domu na farmie w Minnesocie i krzyknął: „Jestem Dillinger!” Był dumny z faktu, że jest wrogiem publicznym numer 1. Nazywam się Dillinger, ale nie zrobię wam nic złego.
Tak różnica między Rockefellerem i Dillingerem polegała tylko na sposobie zaspokajania przez nich żądzy poczucia ważności. Historia roi się od wspaniałych przykładów wielkich ludzi walczących o poczucie ważności. Nawet Jerzy Waszyngton pragnął, aby go nazywano Jego Wysokość Prezydent Stanów Zjednoczonych. Kolumb pretendował do tytułu admirał Oceanu i wicekról Indii. Katarzyna Wielka odmawiała otwierania listów adresowanych inaczej niż jej cesarska wysokość. Kiedyś w Białym Domu żona prezydenta Lincolna rzuciła się jak tygrysica na panią Grant, krzycząc: jak śmiesz siadać w mojej obecności, zanim cię o to poproszę. Nasi milionerzy pomagali finansować ekspedycję admirała Byrda na Antarktydę w 1928 roku, dlatego że tamtejsze łańcuchy górskie miały być nazwane ich imionami. Victor Hugo stwierdził, że na noszenie jego imienia zasługuje tylko Paryż. Nawet Szekspir, najpotężniejszy z potężnych, chciał dodać blasku swojemu nazwisku, zdobywając dla swojej rodziny tytuł szlachecki. Zdarza się, iż dla zdobycia sympatii i zainteresowania innych ludzie okaleczają się, w ten sposób zyskując poczucie ważności. Weźmy na przykład panią McKinley. Czuła się ważna, kiedy jej mąż, prezydent Stanów Zjednoczonych, zaniedbywał ważne obowiązki państwowe i czuwał godzinami przy jej łóżku, obejmując i tuląc ją do snu. Karmiła toczącą ją żądzę zwracania na siebie uwagi, kiedy nalegała, żeby mąż towarzyszył jej u dentysty. Kiedyś zrobiła piekielną awanturę, gdy zostawił ją tam samą, aby udać się na spotkanie z Johnem Haynem, sekretarzem stanu. Pisarka Mary Roberts Rinehart opowiedziała mi kiedyś o zdolnej, młodej i przebojowej kobiecie, która stała się inwalidką, aby zyskać poczucie ważności. Pewnego dnia, opowiadała pani Rinehart, kobieta ta musiała stawić czemuś czoło, były to chyba jej kolejne urodziny. Widziała przed sobą tylko samotne lata i nie miała poza tym czego oczekiwać. Położyła się więc do łóżka i przez 10 lat pozwalała, aby jej stara matka kursowała w górę i w dół po schodach, nosząc jej tacę i pielęgnując ją. Wreszcie pewnego dnia zmęczona matka położyła się i więcej nie wstała. Przez kilka tygodni inwalidka oddawała się rozpaczy, po czym wstała, ubrała się i zaczęła normalne życie. Niektórzy sugerują nawet, że ludzie wariują, aby w nierzeczywistym świecie szaleństwa odnaleźć poczucie własnej ważności, którego nie zaznali w świecie rzeczywistym. W Stanach Zjednoczonych jest więcej cierpiących na choroby psychiczne niż wszystkich innych pacjentów razem wziętych. Jaka jest przyczyna tego szaleństwa?
Nikt nie potrafi udzielić pewnej odpowiedzi na to pytanie. Wiemy na przykład, że niektóre choroby, takie jak syfilis, niszczą komórki mózgu i w ten sposób powodują choroby psychiczne. W istocie około połowy chorób psychicznych spowodowane jest takimi fizycznymi przyczynami jak uszkodzenia mechaniczne mózgu, alkohol czy toksyny. Jednak druga połowa, i to właśnie jest zaskakujące, dotyczy ludzi, którzy nie mają żadnych organicznych uszkodzeń mózgu. Sekcje zwłok wykazują, że ich komórki mózgowe oglądane pod najsilniejszymi mikroskopami wyglądają równie zdrowo jak twoje czy moje. Dlaczego ci ludzie wariują? Zadałem to pytanie naczelnemu lekarzowi jednego z naszych największych szpitali psychiatrycznych. Lekarz ten, który otrzymał najwyższe i najbardziej cenione wyróżnienia i nagrody za swoją wiedzę w dziedzinie psychiatrii, odpowiedział mi szczerze, że nie wie. Nikt nie zna odpowiedzi na to pytanie. Powiedział jednak, że wszyscy psychicznie chorzy odnajdują w szaleństwie poczucie ważności, którego nie byli w stanie zaspokoić w świecie rzeczywistym. Potem usłyszałem następującą historię. Mam pacjentkę, której małżeństwo okazało się tragedią. Chciała miłości, satysfakcji z seksu, dzieci i prestiżu społecznego, jednak życie rozwiało wszelkie jej marzenia. Mąż jej nie kochał, odmówił nawet wspólnych posiłków i zmuszał ją, by podawała mu jedzenie do jego pokoju. Nie miała dzieci, nie zyskała też żadnej pozycji społecznej. Zwariowała i w świecie swojej szalonej wyobraźni rozwiodła się z mężem i powróciła do panieńskiego nazwiska. Teraz wierzy, że poślubiła mężczyznę z angielskiej rodziny arystokratycznej i nalega, aby nazywać ją Lady Smith. A jeśli idzie o dzieci, to co noc wyobraża sobie, że rodzi dziecko. Ilekroć jestem u niej z wizytą, mówi: doktorze, dzisiejszej nocy urodziłam dziecko. Życie rzuciło jej marzenia niczym morze rzuca wrak na skały. Ale na słonecznych, fantazyjnych wyspach szaleństwa jej okręt wszedł do portu pod pełnymi żaglami, a na wantach wiatr grał hymn zwycięstwa. Tragedia? Sam nie wiem. Na zakończenie ów lekarz powiedział: gdybym mógł przywrócić jej poczytalność jednym ruchem ręki, nie zrobiłbym tego. Teraz jest szczęśliwsza. Jeśli są ludzie, którzy tak pragną poczucia ważności, że dla jego zdobycia tracą zmysły, wyobraź sobie, jakiego cudu możemy dokonać i ty, i ja, licząc się z tym aspektem ich umysłu.
Charles Schwab był jednym z pierwszych amerykańskich biznesmenów. Zarabiał $1 000 000 rocznie, a nie było wtedy podatku dochodowego i już osoba otrzymująca $50 tygodniowo uważana była za bogacza. W 1921 roku, kiedy miał zaledwie 38 lat, Andrew Carnegie uczynił go pierwszym prezesem nowo utworzonego przedsiębiorstwa United States Steel Company. Później Schwab przejął znajdującą się w tarapatach Bethlehem Steel Company i zrobił z niej jedną z najbardziej dochodowych firm w Ameryce. Dlaczego Andrew Carnegie płacił Charlesowi Schwabowi $1 000 000 rocznie, a więc ponad 3000 dziennie? Czy wiedział on o przemyśle stalowym więcej niż inni? Nonsens. Charles Schwab sam mi wyznał, że zatrudnia sztab ludzi, którzy znają się na produkcji stali znacznie lepiej niż on. Schwab mówi, że otrzymywał taką pensję w zasadzie za umiejętność współżycia z ludźmi. Spytałem go, jak to osiąga. Oto jego sekret wyrażony jego własnymi słowami. Wyryte w brązie powinny one wisieć w każdym domu i szkole, w każdym sklepie i biurze w tym kraju. Słów tych dzieci powinny uczyć się na pamięć, zamiast tracić czas na zapamiętywanie łacińskich koniugacji albo średnich rocznych opadów w Brazylii. Słowa te na pewno zmienią twoje i moje życie, jeśli będziemy żyć zgodnie z nimi. Uważam, że najcenniejszą rzeczą, jaką posiadam, jest umiejętność rozbudzania w ludziach entuzjazmu, powiedział Schwab. A jedyny sposób, w jaki można nakłonić człowieka do ujawnienia tego, co w nim najlepsze, to uznanie i zachęta. Nic tak nie niszczy ambicji w ludziach, jak krytyka zwierzchników. Nigdy nie krytykuję nikogo. Wierzę w dawanie ludziom bodźców do pracy. Chętnie więc chwalę, a niechętnie szukam winnych. Jeśli coś mi się podoba, aprobuję to z całą serdecznością i nie szczędzę pochwał. To właśnie robił Schwab. A co robią zazwyczaj ludzie? Dokładnie odwrotnie. Jeśli coś im się nie podoba, rugają podwładnych. Jeśli zaś coś docenią, nigdy o tym nie mówią. To jak w tym starym kuplecie. Raz źle zrobiłem, krzyczeli wciąż na nowo. Zrobiłem dobrze dwakroć, nie padło ani słowo. Mam wielu znajomych. Spotkałem w życiu wielu wielkich i sławnych ludzi, powiedział Schwab. A nie znam nikogo, nawet wśród tych największych, kto nie pracowałby lepiej i nie wkładał w pracę więcej wysiłku, jeśli jest to doceniane. Nigdy jednak nie zrobiłby tego na skutek krytyki.
I to właśnie, jego zdaniem, było jedną z przyczyn nieprawdopodobnego sukcesu Andrew Carnegie'ego. Carnegie doceniał swoich współpracowników i służbowo, i prywatnie. Carnegie życzył sobie, aby słowa uznania dla współpracowników znalazły się nawet na jego płycie nagrobnej. Sam napisał krótkie epitafium, które brzmi: Tu spoczywa ten, który wiedział, jak zgromadzić wokół siebie zdolniejszych niż on sam. Szczera pochwała była też jednym z sekretów pierwszego sukcesu Johna D. Rockefellera w kontaktach z ludźmi. I tak na przykład, kiedy jeden z jego partnerów, Edward T. Bedford, stracił $1 milion, źle inwestując w Afryce Południowej, John D. miał wszelkie powody do krytyki. Wiedział jednak, że Bedford robił co mógł, a krach był częściowo skutkiem przypadku. Znalazł więc coś, co zasługiwało na pochwałę. Pogratulował Bedfordowi, że zaoszczędził on 60% z zainwestowanych pieniędzy. To wspaniałe osiągnięcie. Nam w firmie rzadko się to udaje, powiedział Rockefeller. Mam w swoich notatkach historię, o której wiem, że nigdy się nie wydarzyła, ale przytoczę ją, ponieważ jest dobrym przykładem. Otóż historyjka ta głosi, że pewna wieśniaczka pod koniec ciężkiego dnia pracy ustawiła przed mężem i synami olbrzymią kopę siana. Gdy zaczęli dopytywać się, czy przypadkiem nie zwariowała, odparła: A skąd miałam wiedzieć, że to zauważycie? Gotuję dla was już od 20 lat i przez cały ten czas nie powiedzieliście nawet, że nie jecie siana. Kilka lat temu przeprowadzono wywiady z żonami, które opuściły mężów. Jak sądzisz, co było główną przyczyną ich odejścia? Brak uznania. I założyłbym się, że podobne badania wśród mężczyzn, którzy odeszli od żon, przyniosłyby te same wyniki. Często jesteśmy tak pewni lojalności swoich współmałżonków, że nie przychodzi nam do głowy powiedzieć im, jak bardzo ich cenimy. Kiedyś na kursie pewien słuchacz powtórzył mi prośbę, z jaką zwróciła się do niego żona. Wraz z grupą przyjaciół była ona zaangażowana w kościelnym ruchu samodoskonalenia. Chciała więc, aby mąż wymienił 6 rzeczy, dzięki którym uznałby ją za lepszą żonę. Byłem zaskoczony tą prośbą, powiedział. Szczerze mówiąc, z łatwością wyliczyłbym 6 rzeczy, które chciałbym w niej zmienić. Mój Boże, ona też mogłaby podać tysiące rzeczy, które chciałaby zmienić we mnie. A jednak nie zrobiłem tego. Obiecałem jej odpowiedzieć następnego dnia, po zastanowieniu. Tego ranka wstałem bardzo wcześnie, zadzwoniłem do kwiaciarni i kazałem przysłać mojej żonie 6 czerwonych róż z bilecikiem tej treści. Nie potrafię znaleźć 6 rzeczy, które chciałbym w tobie zmienić. Kocham cię taką, jaka jesteś.
I kto rzucił mi się na szyję, kiedy tego wieczoru wróciłem do domu? Oczywiście moja żona. Prawie płakała. Nie muszę chyba mówić, jak bardzo byłem zadowolony, że jej nie skrytykowałem. W niedzielę w kościele, gdy żona opowiedziała o rezultatach wykonanego zadania, podeszło do mnie kilka kobiet, z którymi pracowała w grupie. Wszystkie mówiły, że postąpiłem bardzo rozsądnie. Wtedy właśnie zdałem sobie sprawę z potęgi uznania i pochwały. Jeden z najlepszych producentów w historii Broadwayu, Florenz Ziegfeld, wysławił się umiejętnością ukazania w glorii amerykańskiej dziewczyny. Kilkakrotnie z niepozornych stworzeń, na których nikt nie zatrzymywał wzroku, czynił na scenie cudowne uosobienie tajemnicy i zmysłowości. Znając moc pewności siebie, która daje uznanie, kurtuazją sprawiał, że kobiety te czuły się piękne. Był praktyczny. Dziewczętom z chóru podniósł pensję z 30 do 175 dolarów. Był też szarmancki. Po premierze wysyłał telegramy gratulacyjne do wszystkich gwiazd spektaklu, a każdą dziewczynę z chóru obsypywał różami. Kiedyś dla kaprysu przez 6 dni nic nie jadłem. Nie było to trudne. Szóstego dnia odczuwałem mniejszy głód niż pod koniec drugiego. Znam ludzi, a może znasz ich i ty, którzy każąc rodzinie lub pracownikom przez 6 dni nic nie jeść, czuliby się jak przestępcy. Jednak ci sami ludzie skazują rodzinę i pracowników na życie bez słowa uznania przez 6 dni, 6 tygodni, a czasem i 60 lat. A przecież uznania potrzebują oni tak samo jak jedzenia. Jeden z największych aktorów swoich czasów, Alfred Lund, grając główną rolę w zjeździe w Wiedniu, powiedział: Niczego nie potrzebuję tak bardzo jak zaspokojenia mojej ambicji. Troszczymy się o ciała naszych dzieci, przyjaciół i pracowników, ale czy obchodzi nas ich ambicja? Dajemy im wołowinę i ziemniaki, by dostarczyć im energii, ale nie dbamy o to, by obdarzyć ich wyrazami uprzejmości i uznania, które pozostaną w ich pamięci przez całe lata jak muzyka gwiazd. W jednej ze swoich audycji radiowych zatytułowanych Ciąg dalszy, Paul Harvey udowodnił, że szczere wyrazy uznania mogą całkowicie zmienić życie człowieka. Pewna nauczycielka z Detroit, mówił, poprosiła Stevie'ego Morrisa, aby pomógł jej złapać mysz, która biegała sobie po klasie. Doceniła tym samym fakt, że natura wyposażyła Stevie'ego w to, czego nie miał żaden z uczniów tej klasy, a mianowicie w parę nieprawdopodobnie czułych uszu, które były rekompensatą za niesprawność jego ślepych oczu.
Po raz pierwszy ktoś docenił doskonały słuch Stevie'ego. Wiele lat po tym wydarzeniu powiedział on, że ten akt uznania był dla niego początkiem nowego życia. Od tego czasu zaczął rozwijać ten dar i pod pseudonimem Stevie Wonder stał się jednym z największych piosenkarzy i kompozytorów lat 70. Niektórzy z czytelników myślą pewnie baju, baju, lizusostwo i pochlebstwa. Już tego próbowałem. Nie działa. Przynajmniej nie na inteligentnych. Oczywiście pochlebstwo rzadko działa na ludzi rozsądnych. Jest płytkie, samolubne i nieszczere. Dlatego zwykle zawodzi. Ale pewni ludzie są tak spragnieni uznania, że przełkną cokolwiek im się powie, tak jak głodny zje nawet trawę lub robactwo. Nawet królowa Wiktoria brała się czasem na pochlebstwa. Premier Benjamin Disraeli wyznał, że głównie w ten sposób radził sobie z królową, schlebiał jej do granic bezczelności. Ale Disraeli był jednym z najlepiej wychowanych, najzręczniejszych i najsprytniejszych polityków, jacy kiedykolwiek rządzili rozległym Imperium Brytyjskim. Był geniuszem. To, co sprawdzało się w jego wykonaniu, niekoniecznie uda się mnie czy tobie. Na dłuższą metę pochlebstwo wyrządza więcej złego niż dobrego. Jest fałszywe i podobnie jak fałszywy pieniądz musi kiedyś narobić kłopotu przekazane komuś innemu. Różnica między pochwałą a pochlebstwem to proste. Jedno jest szczere, a drugie nie. Jedno dobywa się z serca, a drugie z ust. Pierwsze nie jest samolubne, a drugie tak. Jedno jest powszechnie uznane, a drugie zgodnie potępione. W pałacu Chapultepec w Meksyku widziałem popiersie meksykańskiego bohatera, generała Alvaro Obregona. Widnieją na nim słowa świadczące o jego wielkiej mądrości. Nie bój się wroga, który cię atakuje. Obawiaj się przyjaciół, którzy ci schlebiają. Nie, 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 nie namawiam do pochlebstwa. Daleki jestem od tego. Mówię o nowym sposobie życia. Powtórzę, mówię o nowym sposobie życia. Król Jerzy V miał na ścianach swojego gabinetu w pałacu Buckingham wyryte 6 maksym. Jedna z nich głosiła: naucz mnie nie ofiarować i nie przyjmować tanich pochwał. Tym właśnie jest pochlebstwo, tanią pochwałą. Czytałem kiedyś definicję, którą może warto tu powtórzyć. Pochlebstwo to mówienie drugiemu dokładnie tego, co sam o sobie sądzi. W dowolnym języku nie powiesz niczego ponad to, kim jesteś, powiedział Ralph Waldo Emerson. Gdyby chodziło tylko o pochlebstwa, każdy mógłby je prawić i wszyscy byliby ekspertami w dziedzinie kontaktów z ludźmi.
Kiedy nie mamy specjalnych zmartwień, zwykle około 95% naszych myśli poświęcamy sobie. Jeśli więc przestaniemy myśleć o sobie, a zajmiemy się wyszukiwaniem dobrych cech drugiej osoby, nie będziemy musieli uciekać się do pochlebstwa, chwytu tak taniego i fałszywego, że można go dostrzec, zanim jeszcze wyjdzie z ust. Uznanie i pochwała najrzadziej znajdują wyraz w naszym codziennym życiu. Tak się jakoś dzieje, że zapominamy docenić syna lub córkę, kiedy przynoszą do domu dobre stopnie. Zapominamy pochwalić nasze dzieci, kiedy po raz pierwszy uda im się upiec ciasto lub zbudować domek dla ptaków. A nic nie zadowala dzieci bardziej niż zainteresowanie i uznanie ze strony rodziców. Kiedy następnym razem w restauracji zasmakuje ci filet rybny, szepnij na ten temat słówko szefowi kuchni. A gdy zmęczony sprzedawca będzie wyjątkowo uprzejmy, okaż, że to zauważyłeś. Każdy kaznodzieja, wykładowca i mówca wie, jak odbiera uwagę obojętność słuchaczy. Jeśli mają z tym kłopot profesjonaliści, tym bardziej dotyczy to pracowników biur, sklepów i fabryk, a także naszych rodzin i przyjaciół. Spróbuj zostawiać ślad małych iskierek wdzięczności na swojej drodze. Będziesz zdziwiony, jak rozpalą się wielkim ogniem przyjaźni podczas twej kolejnej wizyty. Pamela Dunham z New Fairfield w Connecticut w zakresie obowiązków miała m.in. nadzorowanie woźnego, który bardzo kiepsko pracował. Inni pracownicy kpili z niego i specjalnie zaśmiecali korytarze, aby wykazać, że źle pracuje. Przybrało to takie rozmiary, że powodowało opóźnienia w pracy. Pam bezskutecznie próbowała różnych sposobów motywowania woźnego. Zauważyła jednak, że od czasu do czasu zdarzało mu się sprzątać naprawdę dobrze. Postanowiła kiedyś pochwalić go za to w obecności innych. Z dnia na dzień pracował coraz lepiej i wkrótce nie dawał powodów do narzekania. Cieszy się teraz uznaniem innych. Szczera pochwała zdziałała to, czego nie mogły wskórać napomnienia i kpina. Raniąc ludzi, nie tylko ich nie zmieniamy, ale nie potrafimy też cofnąć raz zadanych ciosów. Pewne stare powiedzenie umieściłem na lustrze tak, że codziennie muszę je widzieć. Tylko raz przejdę tą drogą. Dlatego jeśli mogę zrobić coś dobrego lub okazać uprzejmość, muszę to zrobić teraz. Nie mogę tego odkładać lub zaniedbać, bo nigdy już nie przejdę tą samą drogą. Emerson powiedział: każdy człowiek, którego spotykam, jest ode mnie w pewien sposób lepszy. Tak postrzegam ludzi. Jeśli mógł tak myśleć Emerson, czy ja i ty nie powinniśmy 1000 razy bardziej starać się tak patrzeć na ludzi? Przestań myśleć o własnych dokonaniach i własnych życzeniach. Spróbuj dostrzec zalety drugiego człowieka. Potem zapomnij o pochlebstwach. Szczerze i uczciwie dawaj wyraz uznaniu.
Aprobuj ze szczerością i nie szczędź pochwał, a ludzie zaczną kochać twoje słowa, chronić je jak skarb przez całe życie i powtarzać je latami, gdy ty dawno już o nich zapomnisz. Zasada druga. Szczerze i uczciwie wyrażaj uznanie.